Ćwiczenie numer trzy, sterowanie góra-dół. W poprzednich ćwiczeniach pokazywałem Państwu, w jaki sposób wykonywać impulsowy start-stop oraz omawialiśmy sobie prędkości krokowe. Zatem w jaki sposób dokonać impulsowej zmiany częstotliwości. Czy możliwe jest zadawanie przyciskami monostabilnymi, tak zwanymi impulsowymi, sygnału częstotliwości? Jak najbardziej, Szanowni Państwo, jest taka możliwość. Do tego właśnie służy funkcja góra-dół, dół, czyli up, down. Up, down. Aby sparametryzować przemiennik, by mógł współpracować z dwoma przyciskami, które będą mu zadawały częstotliwość, czyli zwiększały i zmniejszały, musimy je podłączyć wedle tego schematu, czyli pomiędzy zaciskiem, oczywiście numer wejścia cyfrowego jest dowolny, to jest moja nomenklatura, że tak powiem, więc ja wybrałem sobie wejście P trzy, które sparametryzowałem w parametrze I N sześćdziesiąt siedem na wartość piętnaście up, czyli góra. Następnie drugi przycisk normalnie otwarty, monostabilny oczywiście, impulsowy, podłączyłem pod wejście P cztery i zacisk C M i w parametrze I N sześćdziesiąt osiem sparametryzowałem go na wartość szesnaście down, czyli na dół. Czyli tym przyciskiem będziemy zwiększać częstotliwość, tym przyciskiem będziemy zmniejszać częstotliwość. Żeby falownik wiedział jeszcze, że ma słuchać tych dwóch przycisków impulsowych, musicie w parametrze F R Q, czyli tam, gdzie wybieramy źródło zadawania częstotliwości, wybrać wartość dziesięć, sterowanie góra-dół, up-down. E, mamy jeszcze możliwość ustawienia w parametrze A D sześćdziesiąt cztery, czyli Advance sześćdziesiąt cztery bądź A D V sześćdziesiąt cztery, yy, czy falownik ma zapamiętywać częstotliwość góra-dół po awarii, czyli na przykład mamy zanik zasilania, operowaliśmy na dwudziestu hercach, czy po e, zaniknięciu tej awarii falownik ma pamiętać tą nastawę, czy nie? W zależności od nastawy tego parametru. Ja mam nastawione, że nie. I dodatkowo w parametrze A D sześćdziesiąt sześć wybieramy sobie, czy ten przyrost kroku częstotliwości ma się odnosić do częstotliwości maksymalnej, czy może chcemy sobie ustawić krok własny, czyli naciskamy raz i o jeden herc w górę, albo o dziesięć, ile tam chcemy. Ja ustawiłem sobie własną skalę, czyli ustawiłem parametr A D sześćdziesiąt sześć na wartość jeden, a wartość kroku, szanowni Państwo, ustawiacie w parametrze A D sześćdziesiąt siedem. Czyli jeżeli ustawicie A D sześćdziesiąt sześć na jeden, a to na dwa, to każde przyciśnięcie przycisku góra-dół będzie zwiększało bądź zmniejszało częstotliwość o dwa herce. No i zapraszam teraz na szybki pokaz. Parametryzacja, jak już Państwu wspominałem, to jest kwestia dwóch parametrów P trzy, P cztery plus F R Q. Te parametry są opcjonalne. Ja po prostu je sobie ustawiłem i mówię Państwu, że jest taka możliwość. No i w naszym układzie mamy oczywiście wejście P jeden, sygnał startu, zapięty z C M-em, mamy zworkę, czyli cały czas mamy przemiennik w starcie. Nasz układ wygląda w ten sposób. U Państwa oczywiście powinien być tutaj dodatkowy przycisk bistabilny start, podłączony pod zacisk P jeden C M i P jeden Ustawiony na wartość zero F X, parametr I N sześćdziesiąt pięć. Zapraszam do pokazu. Zatem, szanowni Państwo, nasz układ jest gotowy, czyli mamy wbite te parametry, które Państwu opisywałem. No i proszę zobaczyć, mamy ciągły sygnał startu, o czym świadczy zapalona lampka R U N oraz F W D w prawą stronę. No i mamy nasze dwa przyciski góra-dół. Naciskam przycisk góra, zwiększam częstotliwość o dwa herce. Każde naciśnięcie przycisku skutkuje zwiększenie częstotliwości o dwa herce. No i oczywiście to samo przycisk dół, czyli impulsowo zmniejszamy sobie częstotliwość również o dwa herce. Serdecznie dziękuję.